Witajcie na moim kanale. Dziś chciałbym pokazać Wam sposób uprawy ziemniaków, jaki wybrałem w tym roku. Z racji tego, że mój warzywnik ma zaledwie trzydzieści metrów kwadratowych, na wiele lat zrezygnowałem z uprawy ziemniaków. Na tradycyjną uprawę w ziemi, w reglinach po prostu nie mam miejsca. W tym roku dużo eksperymentuję, aby wyciągnąć z tego kawałka ziemi jak najwięcej warzyw. Z tego powodu ziemniaki posadziłem w workach. Wykorzystałem worki po ziemi, jaką kupiłem do rozsad. Mają dwadzieścia litrów, a jeden jest pięćdziesięciolitrowy. To dla późniejszego porównania, które lepiej się sprawdzą. Oczywiście ziemniaki można posadzić w workach na śmieci, w workach jutowych, specjalnych pojemnikach z filcu, torbach zakupowych czy w wiadrach. Najważniejsze, żeby na spodzie zrobić otwory drenażowe. Takie worki zawijam jak na filmie do jednej trzeciej wysokości. Na spód wsypuję około dziesięć centymetrów kompostu. Do tego dodałem popiół drzewny. Nie jest to konieczne. Jeśli go nie macie, nic się nie dzieje. Możecie dodać obornik granulowany, ale sam kompost również będzie wystarczający. Na tak przygotowanym podłożu układam po dwa sadzeniaki. Ja sadzę dwie odmiany. Niestety nie znam nazw, ale bardzo nam smakowały. Następnie dosypuję kolejną warstwę ziemi, tak żeby każdy sadzeniak był przykryty. Jeśli jakiś sadzeniak jest zbyt duży, możecie go podzielić na pół lub więcej części. Ważne, żeby każda miała wychodzące z oczka pędy. Możecie zrobić to kilka dni wcześniej, żeby miejsce cięcia przeschło. Możecie to miejsce zanurzyć w popiele drzewnym, jak zrobiłem to ja, lub w pyle z węgla drzewnego. Ale możecie też posadzić je od razu bezpośrednio do ziemi. Z czasem, gdy z ziemi wyrosną łęty, czyli pędy, i będą miały około dziesięć centymetrów wysokości, odwinę kawałek worka i dosypię ziemi aż po ich wierzchołek. Tak będę postępował co jakiś czas, aż do wypełnienia całego worka ziemią.
Swoje ziemniaki w workach przeniosłem w pobliże kompostownika, bo nie są póki co zbyt ładne. Poza tym tam jest więcej przestrzeni, żeby późniejsze łęty mogły się swobodnie rozkładać na boki. Na wierzch wyłożyłem ściętą trawę, żeby zatrzymać wilgoć w glebie, bo worki są narażone na szybsze przesychanie. Na koniec podlałem całość. Będę to robił raz w tygodniu, kiedy nie będzie opadów. Jeśli uprawiacie ziemniaki w ten sposób, podzielcie się w komentarzu swoją opinią i swoimi spostrzeżeniami. Dziękuję.